Cześć, siemanko, z tej strony Czawi, a ze mną jest dzisiaj K trzydzieści jeden X i Przemo.
Jeszcze mi powiedz, że grałeś na Keszu. Ja pierdolę.
Siema, wpadajcie na mój kanał Kamix siedemnaście, link w opisie.
Siema.
Będzie, będzie.
Tak, panowie. y, Szybka pistoletówka.
Napi na, zro, na tamtym odcinku, co nagrałem, to ten, to wrzucę, że ten. Wrzucę, że był odcinek ze mną na twoim kanale.
O, dziękuję, dziękuję.
Spoko?
To jest
Komuś.
Dostał.
pierwszy odcinek z C S A. Zrobię specjalną playlistę.
No nie, no heady miały być. A bomba. Bomba A.
Będzie...
No i są heady, ale na ciebie.
No właśnie.
Kamil, na moim kanale będzie specjalna playlista z C S-em.
Spoko. Gdzie są?
Nie wiem, chyba czysto na B.
No, no A są. A jest bomba.
Bomba B, bomba A, Enkeszyn.
Gdzie on jest?
A bomba B.
Enkeszyn.
Bomba jest w pałacach.
Dobra.
Dobrze.
Zawodnik. W ogóle ten... On zrobił Ace'a.
Kto?
No ten William Boy.
No rzeczywiście.
O Jezu, jaki dobry.
Albo cheater.
Też bym tego umiał.
Patrz, co kupiłem.
O, dobrze, Kamil, dobrze. I idziemy B.
Ja idę z Przemem B. O nie. Nie wiem. Chodź ktoś ze mną B.
Ja idę B, ja idę B, ja idę B. A wiesz co oni...
Potrzymaj. Potrzymaj apartę, sobie potrzymam shorta.
Dobra.
Ja se walnę digla. Standardzik.
Aparty, czysto. Nie, aparty jeden.
Mid, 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 mid.
Aparty, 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 aparty.
Mid tu, mid tu.
No to ja tego drugiego to ja mu wywalę.
Aparty one.
Tyle.
Dobra, dobra. Trzymam ci. Ja jestem w pogotowiu.
Stałem, nie do.
Dostałem dużo.
Uciekaj, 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 uciekaj. Jestem w pogotowiu. Jestem wcelowany.
Ale on też chyba dostał.
Patrz shorta mi, patrz mi shorta.
Patrzę ci.
Wystarczy, że żeby...
Patrzę ci plecy, patrzę ci plecy.
No, ostatni był w apartach.
On mi kurwa kilo zabiera.
Tak, czyli to znaczy, że ostatni jest w apartach, a tak.
On mógł, on mógł wycofać.
Chyba A K, no.
Ja, ja se skrócę. Co?
Dawaj mi ta A K. Kurwa.
Chodź, skracamy razem.
Sorry.
Ale
Jest tam, jest tam, jest tam,
Sorry.
poczekaj na mnie.
wiem, widzę go.
I'm so sorry.
Poczekaj.
No I'm sorry. Bo niechcący mu zajebałem.
Jest!
I'm sorry.
Dobrze.
A patrz, ile mam killi na tym, patrz, wymieńmy się.
A w ogóle Przemo ma minus jeden fraga.
You're gonna die.
Kliknij taba. Kliknij taba.
I'm so sorry.
You're not sorry. You did it on purpose.
Missing man.
Kliknij taba.
Wiem.
Przemo ma minus jeden kill, ja mam jeden.
No dobra, patrzcie teraz, co się dzieje.
Kamil, idziesz ze mną? O, idziesz.
No, spalę ci apsy.
Wiesz, ile ja mam fragów na tym? Wiesz, ile ja mam na tym fragów?
Trzymaj apsy, ja sobie patrzyłam szorcika.
Nie no, obici na rampie. W ogóle w dwóch.
Yy, fire dostałem aparty.
Fleszuję mida.
Ktoś jest aparty, bo dostałem ogień aparty.
Nie, ja, ja faj. Wcelowany. Sku.
Ja apa...
Celowany na midzie.
Aha, nam idzie. Jezu, sam zostałem.
No co ten...
Tył, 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 tył. Plecy. Słyszałeś. Mógł ci przejść.
Aaaa!
Mówię ci, mógł ci przejść. Dobra. Jedna runda.
Dobra, jedna runda. Ja, ja kupuję A W P i idę mida.
Ja se skrócę mida.
Okej, skróć sobie mida.
No co, ja idę digla w ogóle.
<clears throat>
Kto idzie na B?
Ała! No co za... Co za pacan? Już mam pięćdziesiąt sześć H P! Ten Tweedle.
Flashuję mida. Mid coś, mid, mid, mid coś.
Ała.
Trzymaj. Jest. Mam skrócony mid.
Drugi.
Wracam na apkę.
Ała, dostałem przez smoka.
Mid, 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 mid. Flashuję mida.
Nawet jaką masz broń?
I'm amazing at this game.
Dawid?
Ja mam A W P, ale mam jedenaście H P, bo ktoś mnie obił na start. Ten Tweedle.
Na midzie jest.
Wiem.
Dobra, zajebani.
Daj mi tą awupkę.
Leży. A ty tu jesteś?
No.
No to chodź tu do mnie.
Czekaj.
O.
A, już nie musisz.
Nie z rundy, ty.
I'm the best player.
Ty easy winek widzę.
No. Ej, taki odcinek mi się podoba wrzucić.
Cho, chodź, chodź, chodź. Będziesz trzymał te apsy, Czawer. Ja, ja, ja spalę apsy i idę shorcika skracam.
No dobra, ale, ale żeby ten Tweedle znowu mnie nie szczelił, bo on mnie przed chwilą szczelił. W łeb.
Palę ci apsy i skracam shorta.
Okej, dziękuję.
Ale ty idziesz ze mną? Nie idziesz, dobra.
Nie, nie idę, bo ja tego, ja pilnuję.
Flashuję mida.
Ja mam under.
Jest na B. B apps.
Ja, ja pilnuję mida cały czas.
Żyję, mam bombę. Drugi. Dobra, jest.
Dobrze.
Trzy. O i teraz...
No i mnie zablokowałeś.
I teraz na drugim miejscu jestem.
Ja jestem na ostatnim.
Ja mam daleko, dalej dwa, jeden frag.
Gdzie?
Ja jest... A, bo ty masz dwie asysty, ja też mam jeden frag, tylko zero asyst.
A śmierci? Śmierci mamy tyle samo.
No, bo my umarliśmy tylko raz.
Na pięć rund.
O, mnie to...
Ej, pomocy są tu.
Na midzie?
Na midzie, midzie. No! Wszyscy na midzie, wszyscy mida, wszyscy mida, wszystkich pięciu.
Flashuję mida, flashuję mida. Flashuję mida.
Yy, mid, mid.
Wszystkich pięciu jest mida.
Wszyscy mid.
Mid. Wszyscy mid, wszyscy mid.
Mid.
Nie, jednak.
Mid. Five mid.
No jak mnie zabił?
A ty... A.
Jaki, no mówię mi da ten debil. Ja pier- No dobra. Te kurwa.
Bunny hop rush. To ma bunny hopa.
Na pewno nie.
No, widziałem jak skakał, to jest bunny hop.
Dobra, musisz mnie teraz, Kamil...
Który to jest?
<clears throat> Nie wiem, musisz mnie chronić, bo ja mam autoszmatę, więc jak co, to ją dziedziczysz.
To idę z tobą mida.
Tak?
No to chodź ze mną mida, czekaj, ja, ja się, ja tu...
Ja też idę mida. Ten, no i zaj.
Aha.
A W P, wcelowani automatycznie.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ale oni mają A W P.
A, no przecież... Jezu, ty fleszy nie umiesz rzucać. A pierdolę. Nie no, nie, fleszy nie umiesz rzucać.
Pamiętaj, że, że, pamiętaj, że z autoszmaty nawet no-scope'y są dobre.
A pier... Taki...
Wychylaj! Znowu scope'a wali. Jak ja użyłam shifta, to jest cheater, ten absolut. I on ma też bunny hopa.
Dobra. To co, zgłaszamy wszyscy? Jak on się nazywa?
Tak.
Absolut? To jest ten absolut?
Tak.
Dobra, zgłoś.
To jest... Tak. I za wszystkie trzy poni, co są trzy dni.
Nie, za wszystkie cztery.
Umyślne przeszkadzanie, wspomaganie celowania, inne oszustwo.
Umyślę, o, o, o. Pana dostał.
Ja go zgłosiłem za wspomaganie pola widzenia, umyślne przeszkadzanie, wspomaganie cel... Nie, um... no tak.
Nie, nie pikujcie na niego, bo on was i tak zabije, no. Nie no, nie ma normalnego meczu, kurwa.
Ja mam tylko berety.
Idę ci do konekta.
Kamil, ja... Kamil, a gdzie ty jesteś?
Jest wcelowany koło konekta.
A gdzie ty jesteś?
Na midzie.
Kuźwa.
A ty żyjesz? Yy, B, B jest. A ja mam tylko berety. dwadzieścia dostał, dwadzieścia. A ty żyjesz, Kamil. Masz A W P.
Gdzie jest?
Ale dobrze.
Siabadaba laba, da twoja mama.
Da, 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 da. No i mi się takie mecze podobają.
Let's go B. Go B.
Yeah, let's go B, go B, go B.
Robi chuda fuck up.
A.
Jakie B, patrzcie, kupuję digla i walę ich łeb.
Jakiego digla? Ja kupuję teka. Tek jest lepszy. O, Kamil sko...
I kup, kup smoła, kup smoła mi.
A stać mnie? Stać mnie!
You know I'm actually Master Guardian Elite.
Kup mi smoła, no. Dzięki.
Dobra, możemy lecieć.
Mnie smoke rzucać.
Pa! Ktoś na mnie szedł.
Ty nie umiesz.
A, ja wskoczyłem.
Przemo na mnie szedł.
Dobra, twoje, ten twój flash na tym midzie to dramat.
Rzucaj go.
Leci.
Dobra. Chyba doleciał.
Nie. Stupił się. Dobra, plant.
Dobra, już plantuję, już, już.
Kitchen, kitchen. Trzeba shorta.
Dobra, ja trzymam aparty. Przemo trzyma...
Nie trzymamy.
O.
Shorta trzymamy.
Aha, nice.
A party czysto? O kurde, zabijają ich w tym, tej kuchni.
Kitchen, kitchen będzie. Jungle jest.
Jezus, jaki cheater głupi.
No pff, co?
Co to jest?
Why is this guy hacking, bro?
Też bym mógł sobie cheater strzelić, nie ma problemu, ale...
Nie no, zdążą, kurde. No ale jakim cudem ja mu dałem tylko dwadzieścia, a on mnie na hita zdał. I znowu ten absolut.
Bo on ma cheaty.
No to zgłoś... Ja go zgłosiłem, ale... Ale ej, spróbujmy wygrać z cheaterem, to będę miał fajny tytuł na odcinek. Spotkaliśmy cheatera, ale został obrobiony.
My ostatnio wygraliśmy.
Tak?
O, ja, ja ostatnio wygrałem z typem, który miał wallhacka.
Ale tutaj...
Go B, go B, go B.
No ale wygra...
Miał wallhacka, ale
A pamiętasz
Wow, being cheating.
w ogóle...
mecz? Pamiętasz mecz, jak graliśmy z cheaterem? My.
O, tak, no.
W naszej drużynie był.
Nie wiem, kto chce cheatować w Counter.
Ja dostał, ja!
O, Deagle.
Dobrze, Kamil.
I ktoś mi Deagla ukradł.
Tak.
Tego ładnego Deagla mi ktoś ukradł. A to Kamil! Złodziej Deagli.
No, dostał!
Dead.
To, że dostał, to on i tak ci zabije.
A dobra, został ostatni. Gdzie jest bomba?
To jest ten cheater, uwaga.
O Jezu, no.
No na respie. Na respie na naszym.
O kurde.
Wyżej cofik. Czawery trochę.
Dobra, dobra. Jest!
Dobra.
Masz, Kamil, ty lepiej z tego strzelasz. Gdzie ty jesteś? Chcę ci kupić Digla, Kamil. A, w sensie mam Digla dla ciebie. Ej, tu masz broń! Bo ktoś ci kupił. I masz ode mnie Digla. Ej, Digla masz!
Gdzie jest ten deal?
A ja sobie wezmę Glocka, dziękuję. No i, i taka gra jest?
Just follow me, because they're cheating, I'll cheat.
Czawery, czawery. Chodź tu.
Co?
Masz bombę. Tu. Tam masz bombę, wejdź, bo ja idę na mida.
Dziękuję. Oj, przepraszam. Dobra. O, jest bomba, jest. Dobra, idź mi daj, ja może zdążę splantować. A, nie zdążę.
To jest biały tu wskoczył, ty.
Ale dobrze.
Kanada.
Ale dobrze. O, Przemo, A W P?
Strzelałem.
Ej, czy to jest ostatni? Nie, to nie jest ostatni mecz. Kamil, dasz bombę? Chyba ja jestem gotowy. Sprostać im.
Ranka będzie, panowie, ranka będzie.
Na czym? Aha, na tym, dobra.
Ta. Ta ręka, jak to są. Flash.
A czy ktokolwiek idzie ze mną B?
Nie.
No.
Ale my idziemy przez shorta, więc poczekaj na nas po prostu.
Ja, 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 ja idę dołem.
A no wyszedł mi.
Dobra, mida, mida, mida palę.
Dostał no scope.
Palę mida.
Jest auto.
Kar jest.
Wiem, widzę.
Ale kar. Ej, apsy, apsy, przy- na apsach.
Aha, bo wy jesteście już B. Dobra, idę do was.
No! Ja dostał tylko jednego hita.
A, a ty zginąłeś, kurde.
O fuck.
A psy jest?
pięćdziesiąt H P ma.
Can I get the kill, please?
Dobrze.
Ale go porobiłem na dwóch H P.
Necro.
Essa.
Gdzie ty jesteś, Przemo? O! No i teraz niech ktoś weźmie moje A K, proszę. A ja sobie gram z mojej autoszmaty.
Yeah, go away, go away. Yeah, let, let me go first.
<coughs> Przemo?
Cause, cause
Ale nic ci nie dam.
Przemo, dawaj mida!
Jakiego mida? Ej mida, ja nie gram mida nigdy. A ja wchodzę sobie na A.
Mida mam!
Leci smok schody.
No co jest? Mida macie! Aha, e, to jest cheater, wiecie czemu? Dałem...
Plant!
No bo...
Daj mi bombę niebieski.
Da, dałem mu czterdzieści, a on nic nie dał.
Blue, get me bomb. Dobra.
A on ma cheaty ten Wilson. Ja pierdolę.
No i to by było na tyle. Żegnam was.